Kibice Jagiellonii Białystok będą pamiętać Afimico Pululu z wielu wspaniałych momentów. Być może najbardziej jednak za jego petardy z Ligi Konferencji, gdzie w sezonie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć zgarnął koronę króla strzelców, wbijając osiem goli, w tym takie cudeńka jak przewrotka czy piętka, które rozgrzewały trybuny do czerwoności. Ten angolski byk nie tylko ładował bramki jak na zawołanie, ale i wnosił na boisko moc i luz, jakby grał w Białymstoku od urodzenia. Pululu to dla Jagi synonim historycznego sukcesu i wielkiego rozwoju całego klubu. Łukasz Masłowski to już legenda transferowego polowania. Podziwiany Masło ma na swoim koncie wiele transferów za darmo, które okazały się strzałami w dziesiątkę. Do tej zacnej grupy zalicza